Bardzo lubię dzielić się pozytywnymi informacjami z Państwa, w szczególności kiedy za oknem taka pogoda. Już śpieszę z pozytywnym vibe'em prosto z sali rozpraw Sądu Okręgowego w Kaliszu, ponieważ 11 marca pani Monika, jak również pan Łukasz wygrał swoją sprawę frankową, którą prowadził przeciwko bankowi BPH. Sąd uwzględnił ich roszczenie w całości. A dlaczego to jest taka wyjątkowa sprawa? 14 stycznia tego roku został złożony pozew, a już na 11 marca 2025 roku zostało wyznaczone posiedzenie celem przesłuchania stron. Po zakończeniu postępowania dowodowego kilka minut później sąd wydał wyrok uwzględniający całe roszczenie i zasądził na rzecz moich mandantów kwotę 279 377 zł 69 groszy wraz z odsetkami liczonymi od dnia 26 listopada 2024 roku. Oczywiście zasądził również na rzecz moich mandantów kwotę 11 830 zł tytułem zwrotu kosztów procesu. Orzeczenie co prawda jest nieprawomocne, ale wydanie orzeczenia w 2 miesiące to już jest duży sukces orzecznictwa.